Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj Boże Słowo mówi nam o wierze, aby nasza wiara była jak ziarko gorczycy. Mała, a wyrasta na wielkie drzewo. I warto sobie to uświadomić, że to, co mamy, jest z łaski, jest darem Pana Boga. Przywiozłem z sobą fasolę. Jest to fasola eucharystyczna. Fasola, która wsadzamy w połowie maja, czy na początku maja, która wyrasta bardzo obficie, potrzeba długich tyczek, rośnie dosyć prędko. I dlaczego ona jest taka niezwykła i nosi taką nazwę? Fasola z monstrancją czy eucharystyczna. Pewien proboszcz wziął Najświętszy Sakrament z kościoła. Chciał ten Najświętszy Sakrament zachować, ponieważ we Francji, w Alzacji, gdzie przebywał, była rewolucja francuska i wówczas jedna z pań prowadzących gospodarstwo zaproponowała mu, aby tą monstrancję schował na plantacji fasoli. On wówczas tą monstrancję, Najświętszy Sakrament, poukrywał tam, który nikt by nie szukał właśnie Najświętszego Sakramentu. I kiedy ta fasola wzeszła, okazało się, że na jej ziarnie znajduje się kształt monstrancji. Nieraz zwykłe rzeczy, przyroda, kaprys Pana Boga może nas zadziwić. Trwamy teraz w okresie listopadowym. Pewnie wielu z nas wychodzi do ogrodu, aby zasadzić cebulki tulipanów czy innych kwiatów. Warto sobie uświadomić, że również przez to, co nas otacza, Bóg pragnie mówić do naszego serca.